Domowe spring rollsy z krewetkami, chrupiące, świeże i totalnie uzależniające. A ten sos? Hmm, petarda, zobacz, jak to zrobiłam. Drobniutko pokroiłam porę, paprykę, szczypiorek, cebulę i trochę kapusty. I drobno posiekane krewetki, które marynuję w pikantnym sosie koreańskim. Do naszych warzywek dodaję soli, dodaję pieprzu i nasze krewety. Arkusz ciasta filo i smarujemy dokładnie rozpuszczonym masłem albo olejem, albo pół na pół. Nakładamy sobie farszu i zawijamy nasze spring rollsy. Jeszcze smarujemy je masłem i do airfryera albo piekarnika na sto sześćdziesiąt stopni. Sosik dajemy sobie dwie łyżeczki miodu, odrobinę oleju. Do tego dodajemy sobie trochę sosu sojowego i trochę cytrynki. Dodajemy sobie trochę tabasco i troszkę zwykłej wody zimnej. Mieszamy to wszystko i mamy idealny sosik do spring rollsów. Słodko-ostry. Typowy do spring rollsów. Pyszne, domowe, zdrowe. Jakie gorące spring rollsy. Nie ma nic lepszego i zdrowszego niż domowe spring rollsy. Zamaczamy sobie w naszym sosie i pycha!